Hej, witam Was w unboxingu autka Nissan Fairlady trzysta pięćdziesiąt Z firmy nex. Tak prezentuje się opakowanie. Na froncie mamy plastik, przez który możemy dojrzeć model oraz loga różnych firm, między innymi nex czy Welly. Na dole możemy znaleźć wszelakie informacje na temat importera oraz producenta. Z tyłu jest napisane auto metalowe z plastikowymi elementami w dziesięciu różnych językach oraz ostrzeżenie również w różnych językach. Z boku możemy dostrzec informacje na temat licencji, a z drugiej strony jest dalsza część o posiadanych licencjach. Od góry możemy zobaczyć autko, czytać logo producenta oraz że model jest w skali jeden do sześćdziesięciu. Przejdźmy do unboxingu. Po otwarciu opakowania możemy dostrzec samochód oraz kartonik z logiem firmy nex, na którym na przykład możemy postawić nasz model. Wracając do autka, to ma on lakier pomarańczowy z domieszkiem brokatu. Samochód nie posiada żadnych lokowań ani wineli. Na masce możemy zobaczyć dwa wcięcia idące wzdłuż samochodu. Z przodu możemy ujrzeć ciekawe grille i wycięcia oraz w ciekawym i dużym kształcie światła. Z tyłu są smukłe wcięcia i specjalne miejsce na rejestrację samochodu. E, jeśli mam wymieniać wadę wcześniej, która strasznie się wrzuca w oczy, to na pewno będą koła. Możliwe, że jest to doległość mojego modelu, lecz koła są bardzo źle spasowane, a tylne koło się nawet nie rusza. Na spodzie możemy odczytać Nissan Fairlady Z, e, Made in China oraz logo producenta. Plusami tego modelu na pewno jest wykonanie szczegółów, ładne malowanie oraz schludne opakowanie. Niestety minusem jest złe spasowanie oraz rozwalone koła. Dziękuję za uwagę.